Fascynująco ogląda się turniej W R Chess Masters w Dusseldorfie. Już pierwsza runda zawiesiła poprzeczkę bardzo wysoko, a w drugiej, mam wrażenie, emocje jeszcze poszły w górę. To pokazuje, że szachy klasyczne wcale nie są w odwrocie, że nie trzeba przyspieszonego tempa gry, żeby na szachownicach było bardzo ciekawie. No oczywiście są też tego konsekwencje. Przy długim tempie, zwłaszcza takim jak w Niemczech, bardzo istotne jest przygotowanie debiutowe. Ta teoria, którą dzisiaj mamy w tytule wideo, jest niesłychanie istotna. Trzeba od-, odrobić pracę domową, trzeba postarać się zaskoczyć przeciwnika, zdobyć przewagę, no albo przynajmniej wiedzieć, jak ta aktualna teoria się w tym momencie ma. I tutaj w rundzie numer dwa zobaczyliśmy kilka bardzo ciekawych debiutowych momentów. Wyniki były następujące, to jest tabela po dwóch rundach, natomiast jeśli chodzi o wyniki, to Giri remis z Wesleyem So, takim wynikiem zakończyły się też partie Keymera z Aronianem oraz Dudy z Niepomniaszczim. Nas oczywiście ta partia interesuje najbardziej i zobaczymy ją w całości. Szybki rzut oka zrobimy na partię Abdusatorowa z Jesipienką, gdzie teoria miała niesłychane znaczenie, no i na partię Gukesha z Praggnanandhą. W, od tej partii zresztą zaczniemy. Tutaj w derbach Indii zakończyło się to bardzo efektownie. Ta tabela, która nam tu wyskoczyła, jest następująca. Czterech zawodników po remisie i wygranej, trzech zawodników ma pięćdziesiąt procent, przy czym Jesipienko jako jedyny jedną partię wygrał, jedną partię przegrał, Duda i Keymer po pół punktu, no i tabelę zamyka Prag, na którego koncie dwie porażki. Zaczynamy właśnie od jednej z porażek Praggnanandhy. To była partia dzisiejsza z Gukeszem i tutaj widzimy, że pozycja jest stosunkowo niejasna. Czarne na pewno nie stoją gorzej, ale oczywiście trzeba grać bardzo dokładnie. Widzimy, że król białych jest w tarapatach, ale białe mają za to pionka przewagi. Także obiektywnie pozycja jest prawdopodobnie bliska równości, tak przynajmniej twierdzi komputer. Najlepsze dla czarnych było hetman G pięć, grożąc szachem, i jeżeli hetman idzie na H trzy, atakując gońca, to wtedy możemy prawdopodobnie zignorować em, tę groźbę i zareagować posunięciem wieża F B osiem. Jest to jednakowoż nie takie proste, bo następuje wtedy hetman H dwa, może nastąpić i wtedy trzeba zrozumieć, że nie bijemy, bo dostalibyśmy po prostu mata na ósmej linii, który by tutaj nastąpił bardzo szybciutko, ale po hetman H dwa, co jest zresztą błędem, gramy wtrącony ruch skoczek F trzy i to się okazuje dla czarnych bardzo dobre, bo najpierw bijemy wieżę, a dopiero potem będziemy myśleć o zbiciu gońca. Zresztą z tego związania praktycznie nie można się rozsupłać, także po hetman G pięć można zagrać właśnie hetman H trzy, wieża F B osiem. Tutaj białe prawdopodobnie powinny zagrać goniec C dwa, no i po wymianie dochodzimy do jakiejś tego typu pozycji, która Czy to hetman C jeden, czy nawet goniec E pięć, czarne tutaj no nie powinny przegrać. Niestety tak nie zagrał Praggnanandhaa, on zagrał wieżą F na B osiem, znaczy niestety może niekoniecznie nas to przejmuje, a może nawet lepiej, bo ładną kombinacją się to zakończyło. Goniec C dwa odpowiedziały białe i tu po raz kolejny z jakiejś przyczyny Prag nie zagrał hetman G pięć, które znowu groziło szachem na G dwa i było stosunkowo nieprzyjemne. Tu już prędzej jestem w stanie to zrozumieć, no bo po ewentualnym biciu no wydaje się, że może być... A nie, on tu, przepraszam, on tu zagrał hetman G pięć, także tu akurat zagrał, tu miał wieża B jeden zagrać, tu miał zagrać wieżą na B jeden, wieża B jeden, bicie, tak jak w jednym z podwariantów, o którym mówiliśmy, też można było wymienić wszystkie wieże i w tej pozycji sobie radzić. Inna sprawa, że tutaj jest już to bardzo trudne, bo po hetman C jeden, król E dwa jest jedyna ścieżka dla czarnych, żeby ustać tę pozycję i chodzi o to, że białe szykują E pięć, jakieś F sześć i D, żeby podobnie jak w partii uruchomić tę baterię figur i nie gramy teraz H sześć, bo to przegrywa, tylko H pięć, po to, żeby mieć, uwaga, pole H sześć dla króla i widzimy to w linii E pięć, goniec E pięć, F sześć. Teraz grozi mat, szach i mat, więc G sześć, hetman B pięć, grożąc hetman E osiem, król H siedem, hetman B siedem i właśnie gdy pionek stoi na H sześć, ta pozycja jest dla białych wygrana, a przy pionku na H pięć król idzie na H sześć i czarne się trzymają. Także nie jest dziwne, że w tej pozycji tego Praggnanandhaa nie zrozumiał, bo policzyć wariant, w którym tutaj najpierw wszystko bijemy, potem dajemy szacha i potem gramy H pięć, żeby gdzieś tam król nie wyszedł na H sześć, no jest na ludzkie oko nie do zrobienia, także tak naprawdę można powiedzieć, że z praktycznego punktu widzenia wieża F na B osiem w tym momencie już było przegrywającym ruchem. A dlaczego przegrywającym? Wieża B osiem, tutaj hetman G pięć, wieża B siedem, wieża B siedem, tutaj czarne troszkę drżą z uwagi na motywy na ósmej linii i wyczuł tutaj pismo nosem zawodnik z Indii, czyli Gukesh, znaczy obaj są z Indii, ale Gukesh to wyczuł, zagrał E pięć. I tu jeszcze czarne mogły przedłużyć swoje nadzieje, grając hetman G dwa, król E dwa i G sześć, ale ta pozycja też jest no, bardzo podejrzana. Komputer tutaj sugeruje kilka ścieżek, z których najlepiej wygląda F sześć. Ja już nie będę przytaczał dalszych wariantów, natomiast widzimy, że ten król jest w tarapatach i pozycja jest ogromnie podejrzana. Tego nie zagrał po E pięć Praggnanandhaa, zagrał wieżą na B dwa. No i teraz oczywiście zachęcam wszystkich do zatrzymania wideo, do rzucenia okiem na pozycję. Jak ktoś tej partii nie widział, białe wygrywają w dwa posunięcia i tak się skończyło. Teraz pstryk, już pokazuję rozwiązanie skoczek E siedem. Nie można odejść królem z uwagi na mata na D osiem, a po biciu F sześć i okazuje się, że mamy podwójne uderzenie po biciu. Dostajemy po prostu bardzo eleganckiego mata i po ruchu F sześć Praggnanandhaa się poddał, także bardzo, bardzo ładne zakończenie pojedynku przez Gukesha. W partii numer dwa, którą chcieliśmy tutaj, chciałem tutaj pokazać, czyli w partii Abdusatorow-Jesipienko, mieliśmy przykład tego, jak istotna jest teoria w dzisiejszych czasach i jak dużo można na niej zyskać, zwłaszcza jak się trafi. A dzisiaj Abdusatorow trafił Jesipienkę bardzo dobrze. Mieliśmy obronę Nimcowicza i tutaj taki modny ostatnio wariant goniec D dwa. Tego gońca można wystawiać i później, i wcześniej. Od goniec D dwa zaczął Nodirbek i po B sześć goniec D trzy, czyli tu już przechodzimy do systemów, które mogły też powstać po goniec D trzy, ale chciał najpierw wymusić czy poczekać na ruch B sześć, D pięć. Tu czarne mają oczywiście różne opcje, natomiast to, co zostało zagrane, było grane wielokrotnie. Ten plan też jest dość znany, czyli wieża E osiem, goniec F osiem, żeby goniec schował się, żeby można było zagrać C pięć, żeby goniec tutaj nie został na spalonym. Roszada, goniec B siedem, skoczek E pięć, C pięć, F cztery. Obie strony walczą o centrum. To wszystko było grane, dlatego tego specjalnie nie omawiam. Skoczek C sześć, skoczek E dwa. No i tu jest bardzo istotna pozycja, pozycja, która dla teorii jest stosunkowo znana. To nie jest pozycja, na, na, na widok której robimy wow. I czarne mają tutaj dwa ruchy. Jednym jest wieża C osiem, drugim jest skoczek E cztery. Oba ruchy są ok, natomiast właśnie wieża C osiem było chyba troszkę bardziej eksplorowane. Kluczowe jest tak naprawdę zrozumienie niuansów, które powstają tutaj. Białe grają goniec E jeden, zresztą cały ten plan białych, czyli goniec D dwa, goniec E jeden i F cztery, to wszystko jest połączone z tym, żeby gońca przestawić na H cztery. Czarne odpowiadają skoczek E cztery, żeby tego ruchu nie dać, bicie, bicie i tu jest idea, cała idea białych, która wcale nie jest oczywista. Skoczek bije F siedem, taki ruch, że się spada z krzesła, ale to wszystko jest teorią i uwaga, no właściwie cały czas będziemy podążać partią i to kilka partii takich było, natomiast do samego końca będzie to partia Keymer-Bjerre z drużynowych Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli temat też już jest znany od pewnego czasu. Król F siedem, hetman B trzy, C cztery. Istotne jest wtrącenie tego ruchu, co może się wydawać dziwne, ale jest. Hetman C cztery, król G sześć, F pięć, król H sześć, goniec na G trzy i teraz skoczek E pięć. Gdyby tutaj stał pionek, no to wtedy wieża nie atakowałaby hetmana, dlatego to wtrącenie C cztery było istotne. Hetman jest zaatakowany. Hetman znajduje schronienie na G osiem. Wydaje się, że król zaraz zostanie zamatowany. Goniec E siedem, wieża C osiem, też dość wtrącony ruch. Goniec C osiem, goniec F cztery, szach.
Goniec G pięć, goniec G pięć, hetman G pięć, hetman E osiem, hetman E trzy, król H jeden, hetman E dwa. No i zasadniczo to jest równa pozycja według komputera, można ją na kilka sposobów zremisować. Natomiast w tej wspomnianej partii Keymer, Bjerre, Keymer bardzo szybko się pomylił i zagrał wieża C jeden. Przegrał tę partię w siedem ruchów od tego momentu, mimo że to jest wszystko teorią i sądzę, że obaj to znali, bo to jest tak naprawdę pierwsza linia komputera. Natomiast tutaj zrobił zły ruch hetman E siedem, trzeba było zagrać H trzy, co prowadzi do remisu, a on zagrał hetman E siedem, król przeniknął i się okazało, że tutaj został po prostu zamatowany. No i po król H jeden, hetman E jeden poddał się z uwagi na wyjątkowo pięknego mata. Także wieża C osiem jest ruchem ok i tak można było zagrać, natomiast trzeba byłoby pamiętać szczegóły, konkrety. Jesipienko po pięciominutowym namyśle zagrał skoczek E cztery, dostał skoczek G trzy i tutaj już się zamyślił na niemal czterdzieści minut i popełnił przegrywający błąd. Bo czarne miały tutaj wybór i to całkiem dobry, bo można zagrać skoczek E pięć i na F E pięć zagrać G sześć i pozycja się trzyma. W partii online tutaj czarne zagrały w partii Rachmanow i Yu hetman D siedem i też nie przegrały, więc można nawet tego ruchu próbować. Można tutaj zagrać skoczek G trzy, H G trzy, co było grane w partii już klasycznym tempem Rachmanow-Wochidow w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czarne zagrały tutaj G sześć i też wyglądały stosunkowo solidnie. Co prawda białe mogą tu spróbować czegoś typu skoczek G cztery, żeby szykować ruch F pięć i na F pięć, żeby tego nie dać skoczek E pięć, prawdopodobnie z jakimś tam plusem białych. Ja wolałbym to grać białymi, ale dramatu nie ma. Tymczasem Jesipienko się tutaj zamyślił, pobił na D dwa, no i dostał bombę, którą na pewno miał przygotowaną jeszcze. Nodirbek zagrał to od ręki, goniec H siedem, nie odbijamy gońca, odbija, oddajemy drugiego gońca i co prawda przewagę dosłownie pary gońców mają tutaj czarne, ale okazuje się, że pozycja jest po prostu przegrana. Król H osiem, król H siedem też nie pomaga, wtedy gramy hetman G sześć, król G osiem i skoczek F pięć. Bardzo silne posunięcie, grozimy szachem i matem. Jedyne to sensowne posunięcie to bicie F E pięć, teraz znowu grozi szach i wygranie hetmana, król H osiem, żeby tego uniknąć, no i wieża F cztery, za chwilę ta wieża wchodzi z decydującym efektem, odbijamy materiał i wygrywamy partię. W partii nastąpiło po hetman F siedem, król H osiem, skoczek G sześć, król H siedem, skoczek H pięć, grozi skoczek F osiem i po wieża F osiem hetman G siedem mat, w związku z czym jedynym ruchem jest wieża E sześć, taki niezbyt prosty ruch, można by było go też przeoczyć. No i okazuje się, że teraz na skoczek F osiem, hetman F osiem nie ma mata, hetman broni na G siedem, na hetman E sześć, skoczek F jeden, wieża F osiem, wieża E osiem, czarne by stały ok.
Ta pozycja też jest niejasna, białe mają jakąś rekompensatę, ale tutaj tylko dwa pionki za figurę, ten atak jeszcze do celu nie dochodzi, dlatego z biciem na F osiem się nie spieszymy. E, można zagrać mm, jednakowoż hetman bije E sześć i to było najlepsze posunięcie. Nie zagrał go Abdusatorow, tutaj już um, gdzieś to jego przygotowanie się skończyło. Hetman E sześć było najlepsze, bo dość forsownie powstaje bicie, bicie, hetman E osiem. Dopiero teraz bijemy. Widzimy, że na raty tego skoczka biją czarne. My dzięki temu mamy już wieżę na F jeden i możemy zagrać wieżą na F trzy. Wieża się podłącza do ataku, no i to jest spora różnica. To jedno tempo robi, no właściwie odmienia wszystko, bo na wieża E osiem teraz, w, w, które wcześniej nie działało, teraz już wygrywamy, bo skoczek F sześć i na G F sześć mamy wieżę na F trzy, nie na F jeden, gramy wieża H trzy, król G sześć, tak, tak i dajemy po prostu mata, bo król nie ma ucieczki. Także tutaj hetman E sześć dawało ogromne szanse na bardzo szybką wygraną. Nie wiem, co się nie spodobało Nodyrbekowi. Nie wiem, dlaczego się na to nie zdecydował. Zagrał F pięć, które też jest niezłe i które też doprowadziło do celu, ale czarne miały tutaj szansę na ratunek, mianowicie skoczek F jeden, wieża F jeden i teraz trzeba było zagrać hetman E osiem, co mm, mogłoby doprowadzić do pozycji takiej skoczek F osiem. Gorsze jest bicie na E sześć, bo hetman F siedem i spada na G sześć, więc skoczek F osiem, hetman F osiem, F E sześć. Trzeba bić. Bi-, bijemy wieżą. Bicie pionkiem nie ma sensu, bo wieża F osiem i białe przegrywają, więc bijemy wieżą, wisi goniec, goniec wychodzi na A sześć i teraz prawdopodobnie najlepsze jest skoczek szach, król gdzieś tam idzie, skoczek D pięć. No i tutaj pozycja jest nieoczywista, natomiast według komputera po wieża C osiem czarne mogą się bronić. Białe mają figurę mniej, ale zaawansowanego piona, do tego no aż trzy pionki za figurę, więc oczywiste jest, że białe tutaj mają swoje argumenty, ale to było względnie najlepsze dla czarnych, no i z zupełnie normalnymi szansami na, na ratunek. Zagrał jednak hetman G pięć. Nie znalazł hetman E osiem i Esipenko, no i tu już jest przegrana pozycja. Dość elegancko wykorzystał to pan Abdusatorow. Zagrał po prostu hetman E sześć, hetman bije H pięć, wieża F trzy, wieża się podłącza do ataku i teraz C D cztery nastąpiło. Zwracam uwagę na kolejny ruch Nodirbeka, bo to jest coś, co wielu zawodników często lekceważy, mianowicie można oczywiście zagrać wieża H trzy, ale byłaby to wyjątkowo głupia decyzja. Hetman H trzy, G H trzy, D E trzy, no i sprawy się mocno komplikują. Tutaj właściwie po hetman F siedem niby czymś tam grozimy, czyli F sześć, skoczek F osiem i matem na G siedem, ale czarne spokojnie mogą się tutaj wydobywać i zaraz się okazuje, że Po takim, takiej kolejności tutaj wszystko zostało obronione, materiał się w miarę zgadza i wygranej nie ma. Dlatego nie spieszył się z odbiciem hetmana. Nodirbek zagrał hetman F siedem i to wcale nie chodzi tylko o atakowanie gońca na B siedem, nie chodzi tylko o atakowanie gońca na F osiem, ale przede wszystkim chodzi o groźbę skoczek F osiem, szach i wygranie hetmana. I tak zresztą było w partii goniec D sześć, skoczek F osiem, wieża F osiem, hetman H pięć, król G osiem. Hetman jest za trzy figury, co normalnie jest całkiem niezłe dla trzech figur, jeżeli jednak nie stracimy jednej z nich, a tutaj tak naprawdę prędzej czy później figurę tracimy. Białe jeszcze są w ataku, jeszcze mają ten impet i ten impet daje im decydujące zdobycze materialne. F sześć, koń E pięć, wieża F pięć, grozi bicie. Nastąpiło G sześć, niby widełki, ale oczywiście te widełki tutaj przy tak słabym królu nic nie dadzą. Hetman G pięć, cały czas naciskając na skoczka, D E, bicie, król F siedem, no i na spokojnie nie kombinował, pobił, oddał część swojej przewagi materialnej, doprowadził do takiej pozycji i za kilka posunięć Nodirbek Abdusatorow tę partię wygrał. Piękna partia, świetne przygotowanie debiutowe, no i też taki element szczęścia, bo to nie była linia, która jest jakaś niesamowicie dobra, natomiast jest niesamowicie dobra, jak czarne nie znają bądź zapomną, a to stało się w przypadku Andrieja Jesipienki. No i przechodzimy do partii Jana Krzysztofa Dudy. Jan Krzysztof Duda grał dzisiaj z Janem Niepomniaszczim. To oczywiście nie był łatwy pojedynek, bo przypominamy, że Janek pierwszą rundę przegrał, przegrał w słabym stylu. No i myślę, że to też jakoś tam rzutowało na jego wybór debiutowy, który był z jednej strony przemyślany i dobry, bardzo długo był, bardzo głęboko przygotowany był Janek, ale z drugiej strony jego wybór też był bardzo bezpieczny. Wiadomo było, że tutaj przy tej linii, którą wybrał, wióry z szachownicy raczej lecieć nie będą, natomiast jeżeli Niepomniaszczy wykaże się jakimiś tam niedokładnościami, to znaczy może inaczej, musi się wykazać dobrą grą, precyzyjną grą, żeby nie wpaść w tarapaty. No i niestety mimo wszystko się wykazał. Jak to przebiegało? No była obrona rosyjska, był wariant, który um, Niepomniaszczy grał z Carlsenem w meczu o Mistrzostwo Świata w Dubaju, także nie będę tutaj kolejnych ruchów komentował, bo mija się to z celem. W każdym razie to wszystko zostało już dość dobrze zbadane, omówione.
Pierwszym nowym ruchem, który tutaj został zagrany, był ruch skoczek H cztery w tej pozycji. Co ciekawe, obaj gracze mieli doświadczenie w tej partii, w tej pozycji. Jak już mówiłem, Niepomniaszczij grał czarnymi z Carlsenem, gdzie Carlsen właśnie w tym meczu zagrał z C D, C D i zagrał taki ruch hetman B pięć, hetman D siedem było i A cztery, tak próbował Magnus Carlsen. Tam pamiętamy, że po hetman B pięć, hetman B pięć, A pięć, bardzo silny ruch, czarne wyrównały, czarne zremisowały i nie miały problemów. Natomiast swoje trzy grosze miał tutaj również Janek, który grał w dwa tysiące dziewiętnastym roku czarnym kolorem z Vishym Anandem w Wijk aan Zee. Tutaj Vishy zagrał goniec G pięć, Janek odpowiedział F sześć, co nie, nie jest konieczne, ale też można zagrać i partia zakończyła się remisem. Także Janek miał wiedzę tutaj również od strony czarnych, przygotował ideę skoczek H cztery, która lekko zaskoczyła Niepomniaszczego. Myślę, że on to znał, natomiast musiał sobie pewne rzeczy przypomnieć. Poświęcił dwadzieścia minut, no i zareagował właściwie nieźle. Natomiast według komputera można również odchodzić i na G cztery, i na H pięć. Z jakiejś przyczyny zdecydował się na ruch hetman D siedem Jan Niepomniaszczy, który też jest ruchem zupełnie ok, natomiast patrząc na wskazania komputera, no to tamte były lepsze. Nastąpiło C D, C D G trzy i to jest taka idea białych. Tutaj skoczek jest i obroniony, i już jest zrobiona furteczka, ale kluczowe jest to, że ruch G trzy przygotowuje bicie pionka. Po tego pionka nie można było oczywiście zdobyć z uwagi na typowy motyw szach z odsłony, hetman spada, także G trzy robi tak naprawdę robotę w kilku kierunkach. A osłabienie białych pól przy królu nie ma tutaj żadnego, żadnego większego znaczenia. G trzy, goniec E siedem, też taki dość istotny niuans, wieża E siedem, hetman E siedem, goniec A trzy, operacja wymienna. No i mamy pozycję, w której białe mają minimalnego plusa, bo pionek D pięć jest słaby, jest to chroniczna słabość, nie da się jej łatwo pozbyć i można taką partię bardzo łatwo przegrać przy jednym, drugim, trzecim niedokładnym ruchu, ale tych błędów Niepomniaszczy nie popełnił. Wieża E jeden, skoczek C sześć, bardzo logiczne ruchy, wieża na jedyną otwartą linię, skoczek też musi wejść do gry, hetman A trzy. E, oczywiście nie zasłaniamy się skoczkiem, żeby nie wpaść w jakieś tarapaty ze związaniami, więc król G osiem, król został odsunięty o jedno pole dalej od centrum, też jest to oczywiście przydatne. Skoczek G dwa, skoczek zrobił już swoją robotę, teraz zmierza No ten manewr już wcześniej był tutaj właściwie zaplanowany na przestawienie skoczka, żeby zaatakować pionka. H sześć, H cztery to był pierwszy moment, kiedy Janek pomyślał. Pomyślał tutaj sześć minut, także jeszcze nie był to jakiś długi namysł, natomiast widzimy, że dobre, długie, dalekie, dwudziesty trzeci ruch i pierwszy namysł polskiego zawodnika to na pewno na plus w dzisiejszej partii dla Jana Krzysztofa Dudy. I tutaj odpowiedzią taką dość zobowiązującą ripostą Niepomniaszczym można było trzymać wieżę na szachownicy. W takich sytuacjach nigdy nie wiadomo, czy lepiej wymieniać, czy jednak nie. Zdecydował się Niepomniaszczy na wymianę wież, chociaż można było też wieżą na D osiem iść, hetman E osiem i hetman D sześć. To jest mankament operacji wybranej przez Rosjanina, mianowicie hetman wchodzi gdzieś tam na tyły i troszeczkę przeszkadza. Hetman E sześć, bo wisi pionek. Hetman C siedem, tego hetmana nie ma jak wypędzić. Czarne zagrały B pięć, bardzo sprytny ruch. Gdyby czarne stały biernie w miejscu, to by miały tarapaty, a tutaj B pięć z ideą B cztery. No i właściwie tutaj mamy ciekawy moment, tak naprawdę ostatni ciekawy, ciekawy moment w partii, bo tu jeszcze białe mogły troszeczkę przeciwnika potestować. Testem nie było skoczek F cztery, choć wydaje się to ciekawe, bo hetman E jeden trzeba królem na G dwa, hetman C trzy, skoczek D pięć i hetman C cztery i z daleka myślałem, że to może być fajna droga dla białych, no bo przecież tu wygrywamy. Hetman C sześć, hetman C sześć i widełki. No tylko, że niestety to nie są widełki, bo skoczek jest związany, w związku z czym białe by tutaj przegrywały, także bicie na C sześć nic nie daje, a zatem i ten cały wariant nie ma żadnego sensu. Natomiast w tej pozycji można było spróbować bardzo chytrego ruchu król F jeden, przygotowując króla do walki o pola E jeden i E dwa i przygotowując zarazem ruch skoczek F cztery. I tutaj według komputera jedynym ruchem jest G pięć, czyli walka o pole F cztery, bo na przykład B cztery, podobnie jak w partii, to już problemy, bo skoczek F cztery, hetman E osiem, C B, C, C, C B cztery, skoczek D cztery, hetman A siedem, no i komputer twierdzi, że ta pozycja jest problematyczna, choć puenta jest taka no, mocno komputerowa. Skoczek C dwa za atakiem i z atakiem na pole E jeden, hetman B siedem, hetman E jeden, król G dwa, hetman E cztery, król H dwa, król został zepchnięty, czarne odbiły pionka i teraz białe spokojnie grają H pięć i twierdzą, że tutaj jeszcze kreują jakieś groźby, co w sumie może się gdzieś tam okazać um, istotne. Oczywiście pionek nie wisi, bo jest szach i zbicie skoczka, no a ten król w jakichś tam tarapatach może się znaleźć. Dodatkowo wolny pion też może się w jakimś momencie przydać. No nie jest to jakaś prosta pozycja dla czarnych, aczkolwiek też no, Białe nie mają jakichś gigantycznych jeszcze plusów. Natomiast na to król F jeden, B cztery byłoby jakimś tam testem. Nie wiadomo, czy na to zdecydowałby się Niepomniaszczy, czy raczej na ruch G pięć, biorący pod kontrolę pole F cztery, ale nawet tutaj po biciu, biciu skoczek E trzy, białe mają przyjemną pozycję. Tu komputer doradza A sześć, żeby to wszystko skonsolidować, ale no niewątpliwie białe mają tutaj ciśnienie, nacisk i czarne muszą się jeszcze wykazywać, choć prawdopodobnie z, przy cierpliwej grze czarne powinny ustać. Janek zagrał natomiast H pięć, ruch ten zagrał po jakimś tam namyśle. Myślę, że on gdzieś kojarzył, że taki pionek może stawać na H pięć i warto go tu postawić i stąd właśnie takie posunięcie. No król F jeden nie było ruchem nie do zagrania, aczkolwiek też nie było ruchem jakimś tam najbardziej naturalnym, więc H pięć nie powinno dziwić. Niestety H pięć tak naprawdę prowadzi do automatycznego remisu. B cztery, bardzo silne posunięcie, skoczek F cztery, hetman E osiem, nie jakieś tam szachy, bo i tak tym hetmanem trzeba wrócić, żeby bronić skoczka, więc lepiej mieć tutaj opcję szacha na polu E jeden, dlatego powrót na E osiem, C bije B cztery, skoczek D cztery i teraz król F jeden nastąpiło. Właśnie dlatego na przykład widzimy, że tego króla warto byłoby mieć wcześniej na F jeden, a tutaj się okazuje, że skoczek E sześć już czarne zdążają uprościć pozycję, no i w dość prosty sposób prowadzą do uproszczeń, które zaraz kończą się remisem. Także ciekawy pojedynek ze strony polskiego zawodnika, przetestował kandydata do tytułu mistrza świata w linii, która no, można powiedzieć sędza, spędza sen z powiek zawodnikom grającym białymi. Cała obrona rosyjska jest debiutem ultrasolidnym. Niepomniaszczy cały czas z-, bazuje na przygotowaniu wykonanym do meczu z Carlsenem. To jest dobre przygotowanie, ono się pewnie przez dłuższy czas nie zmieni, te wnioski pozostaną podobne. No i Janek tu spróbował przetestować pamięć rywala, postawić mu jakieś problemy w końcówce. Te zostały przez rywala rozwiązane. No i partia zakończyła się logicznym remisem. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, zachęcam do podnoszenia łapek w górę i mam nadzieję widzimy się podczas relacji z kolejnych rund. Trzymajcie się. Cześć.